Dzień dobry pani strefowonet z tej strony. Co pani tutaj fajnego polewa?
Dzień dobry, o Jezu, ja jestem taka reklamowa, że strasznie. Drinki, degustacja wrocławskich alkoholi. Zapraszamy tak na ulicę Monopolową, na sklep firmowy Polmot Wytwórnia, bardzo dobre, czyste polskie wódki. Nawet wrocławskie, Wratislavia, regionalny produkt.
O! Produkt regionalny. Rozumiem, że to można się napić, tak?
Tak, i są w dozwolonych ilościach dla kierowców.
O, w dozwolonych ilościach dla kierowców, to znaczy, że ja też mogę pić. No proszę. Co prawda nie prowadzę,
Bardzo dobre, na najlepszej jakości spirytusie i nie ma kaca.
ale jestem w pracy. Nie ma kaca. Ja jako w pracy to mogę się napić, tak?
Proszę bardzo, oczywiście. No dzisiaj też
Napijemy się. Napijemy się, ale nie przed kamerą.
Jak się stoi w kolejce?
No na razie długo nie stoimy.
Dopiero zaczęliśmy <laughs> stać w kolejce.
A tam w środku taki sam tłok jest, czy nie?
No?
A w środku też taki tłok jest, czy nie?
Troszkę, ale da się przemieszczać jeszcze.
Tak?
Co Państwa zmotywowało do przyjścia na targi?
Chęć zobaczenia.
Tak, na następny rok planujemy ślub, więc chcielibyśmy zobaczyć.
Idziemy, idziemy, idziemy. Dzień dobry, pani strefowonet.
Nie!
Tak, tak. Jak tam dużo, jak tam ulotki schodzą? Każdy bierze?
Świetnie. Każdy.
Dzień dobry Państwu, strefowonet. Jak tam już ulotek? Dużo mamy naspamowane?
Dopiero zaczynamy.
Dopiero Państwo zaczynają. To gwarantuję Państwu, że jeszcze Państwo trochę pozbieram makulatury.
Dobra, promo florystyczna.
Schodzą ulotki?
Bardzo dobrze, bardzo schodzą.
Bardzo dobrze schodzą.
I ludzie są naprawdę mili.
Są zainteresowani, tak?
Tak. Zainteresowani, tak, również.
A zadam jakieś pytania? Czy tylko jestem taki wredny?
<laughs> Nie, nie.
Nie zadaję pytań.
Nie, nie zadają pytań.
Nie.
Tutaj wszystko jest na ulotkach naprawdę napisane, więc nie ma problemu z tym.
Czy się inny, tylko ja pytania zadaję.
Idą Państwo na targi ślubne, jak nie mam. I już byli kiedyś Państwo na takich targach?
Właśnie jeszcze nie.
Pierwszy raz. Będą Państwo brać ślub, jak nie mam, tak?
Tak.
O, fajnie. W sierpniu. W sierpniu, to fajnie, ciepło będzie, jak, no chyba, że pogoda psikusa odprawi nam takiego, żeby nie będzie.
Zobaczymy.
No ale zobaczymy, zobaczymy. No okej, no spodziewałem się Państwo czegoś konkretnego, czy wybrać jakąś ofertę na tych targach, czy może po prostu tak tylko popatrzeć.
Raczej zobaczyć.
Popatrzeć.
Popatrzeć.
Jednak nie.
Dużo już mamy zorganizowane, a teraz tylko chcemy takie szczegóły zobaczyć, co w tym roku modne jest.